Siemano wszystkim. Dzisiaj Kawasaki na ekranie. KXF 450 z 19 roku. Motorek ma taki problem, że pojawiły się miedziane opiłki w filtrze, więc korba już ma dosyć. Motorek prezentuje się bardzo ładnie. Jest oklejony w minionki. Ten plasticzek też jest minionek, jak z tej strony, więc go dołożymy na pewno. Napędzik, opony, zawieszenie zrobione specjalnie pod Ridera było z przodu, więc fajnie to wygląda. Na ten momencik zacznę rozbierać motorek, bo tutaj silniczek musi wyjechać. Wyciągnę silnik na stół i będziemy rozkręcać maszynę. No, ta śrubeczka nieoryginalna, to mi się nie podoba akurat, bo cały motor w miarę fajnie w oryginale zachowany, śrubki wszystkie są oryginalne, nie ma jakiejś sztuki, więc co, zaczynamy rozkręcać, wyciągam silnik na stół i pokazuję dalszy etap. A tutaj mamy Hondę na stole, tu mamy Yamahę, tą, która będzie przed Kawasaki pewnie gdzieś na kanale. Jedziemy. Silnik wyciągnięty z ramy, leży już na stole. Zaczynam rozkręcać górę. Mył go nie będę, bo po rozbiórce jak wszystko dokładnie domyję. Teraz tylko dmuchałem sobie z piachu i pokażę w środku, jak to wszystko będzie wyglądało po wyczyszczeniu zapewne już. Silnik od Kawasaki już rozebrany i wyczyszczony. Korbowodzik przebity na Proxa. Wycentrował się fajnie, tam około setki, półtorej, więc jest ok. Po kolei cylinderek przehonowany, tłoczek trzyma wymiar, więc on zostaje. Kartery przygotowane są. Pamiętajmy o zmianie tego uszczelniacza, on daje nam ciśnienie na wał. Dalej skrzynia biegów. Skrzynia biegów, wiadomo, świeży rok, więc wygląda bardzo dobrze. Kły nie są w żaden sposób wyjechane, nic z tych rzeczy. Za chwilę pokażę drugą. O, na drugim wałku również fajnie to wygląda. Więc tutaj się nic nie dzieje. Łańcuszek rozrządu bez żadnych zacięć. Wodziki również nie wyglądają na zużyte w żadnym miejscu. Magneto i tutaj mamy łożysko jednokierunkowe. Wygląda bardzo fajnie. Widać, że pracowało, ale nie są to ślady zużycia, przez które by trzeba je wymieniać. Tutaj na rolkach nie widać żadnych zatarć, więc jest dobrze. Wybierak to wiadomo, nic się nie dzieje. Wałek balansera prosty, bo tutaj się nic nie urwało. Pompa oleju bardzo ładna, bez żadnych wytarć, przytarć i tak dalej, więc ona zostaje.
Co by tutaj dalej pokazać? Wszystkie tryby i tak dalej, to one wiadomo, zużywać się nie zużywają, jeżeli nie ma jakichś tam dziwnych kolizji. Siteczka wyczyszczone, wydmuchane, na niej było sporo opiłków miedzianych, bo tak jak mówiłem wcześniej, korba się zacierała. Za chwilę pokażę stary korbowód, jak wyglądał. Sprzęgło niewybite, tarcze przekładki trzymają wymiar, więc jest ok. Tutaj ze statorem nic się nie dzieje. Wiadomo, trzeba było to wszystko dokładnie wyczyścić, wydmuchać wszystkie kanały olejowe, bo tam zazwyczaj może się coś pokazać, jeżeli chodzi o te opiłki. Głowicy jeszcze nie przygotowałem, głowicy za niedługo będę rozbierał, czyścił, zmienię uszczelniacze zaworowe i tak dalej. Teraz korbowód. Korbowód już był mocno zajechany. Pierwsza sprawa, ładnie go przygrzało. Zatarty tutaj na całej powierzchni. Panewka również zatarta. O, z tej strony jest tak ostra, widać wystaje poza krawędź, że sobie rozciąłem palca wcześniej o nią. I już tutaj pokazuję, ma taki mały luzik tylko, więc pewnie jeszcze ze 100 motogodzin by zrobiła według niektórych znawców. Nie trzeba rozbierać takich silników, bo to jest świeży motor w miarę, jak na nasze standardy, więc nie trzeba go rozbierać. Powinien jeździć, aż wybuchnie. No i co, na ten momencik zajmę się składaniem połówek, założę wał, skrzynię, siteczka i pokażę, jak powinien wyglądać silnik wewnątrz. Następnie przejdziemy na stronę sprzęgła standardowo. W międzyczasie przygotuję głowicę i będziemy składać wszystko do kupy, aby finalnie założyć ten silnik do motocykla i go odpalić. Silnik wewnątrz przed złożeniem prezentuje się w taki sposób. Skrzynia założona, wał również. Siteczko mamy te jedno. Musimy pamiętać o wszystkim, żeby założyć tak w takiej kolejności, jak rozbieraliśmy, żeby później nie było problemów. Ostatnie sitko wchodzi przez karter, więc je zostawimy. Jeszcze zakładam tutaj wałek balansera i będę mógł połowić silnik. Strona sprzęgła złożona, wszystkie trybiki skręcone, pompa oleju na swoim miejscu. Biegi sprawdzone, wszystkie się wbijają bez problemu. Kosz sprzęgłowy założony, dokręcony. Śruba na wale również. Wałek balansera także skręcony, te trzy śrubki, znak ustawiony. Przykręcam klapę i przechodzę na stronę magneta. Strona magneta złożona, magneto przykręcone, mechanizm rozrusznika jest, łożysko jednokierunkowe, wiadome, łańcuszek założony, trzymak.
Ślizg dokręcony, tutaj wałek balansera skręcony również. Zakładam klapę, przechodzę na górę, pewnie pokażę już tam głowicę, jak będę zakładał. Na ten momencik miałem wrzucić silnik na stojak, ale już tyle złożyłem go na stole, że nawet na stojak nie będę rzucał, więc dzisiaj na stojaku silnik nie będzie. Widzimy się już na głowicy. Tłok założony, cylinder siedzi, ślizg wsadzony. Teraz ogarniam głowicę i pokazuję ustawienie rozrządu. Przy okazji przeciągniemy silnik, zobaczymy jak smarowanie na górze i wrzucamy go do ramy. Robimy pierwsze odpalenie. Głowica już została rozebrana, wyczyszczona z nagaru. Pokazuję od spodu, jak wygląda. Zawory wypięte. Wałki ładnie wyglądają. Nie ma tutaj żadnych przytarć, nic z tych rzeczy. Na łożach również, mostek tak samo. Z rzeczy ważnych po rozpięciu, już wcześniej widziałem, że ciasno bardzo jest na ssących. Po rozpięciu zauważyłem, że zawory ssące według mnie już się do niczego nie nadają. Myślę, że to widać. Tutaj biały rancik jest już bardzo wyczuwalny rant. Zawór tytanowy nie ma opcji działania w taki sposób, więc zawory ssące już zamówiłem, tytanowe, będą z proksika, jadą. A na ten momencik wrzucę silnik do ramy, bo muszę czekać po prostu na nie, więc silnik wrzucę do ramy, skręcę sobie wszystko, a głowicę później założę w silniku i tam przeciągnę sobie silnik, zobaczę jak smarowanie. Tak jak powiedziałem, na ten momencik wrzucam silnik, czekam na zawory, spinam głowicę, zakładam głowicę i wtedy pokazuję, co będzie się działo dalej. Zawory tytanowe dotarły, mamy stare, nowe zaworki. Chwila, trzeba wyciągnąć, pokazać komisyjnie. O, nowe zaworki jeszcze zapakowane. Za chwilę zamontuję je do głowicy, ustawię luzy zaworowe. Silnik siedzi w ramie, tak jak wcześniej wspomniałem, że go wrzucę sobie. Po ustawieniu luzów zaworowych głowica leci do silnika. Zalewam olej, przeciągam go i pokazuję odpalenie motocykla, jakiś tam jego krótki opisik po umyciu, wyczyszczeniu, jak to będzie wyglądało dokładnie. Kawasaki złożone w całość. Miałem pokazać ustawienie rozrządu, ale przez te zawory, przez to wszystko zapomniałem, więc rozrządzik wygląda w sumie jak wszędzie. Kropeczkami do zewnątrz ustawiamy, na dole mamy znaczek, który musimy znaleźć i wtedy rozrząd jest ustawiony poprawnie. Motorek prezentuje się bardzo fajnie. Zmieniłem ten plasticzek, jest on pęknięty, tutaj był klejony, ale tam są dwa inne plastiki, więc luz, a ten mi się bardziej podoba, niech sobie siedzi na razie. Napędzik, tak jak mówiłem, bardzo ładny, opony są ok, silniczek prezentuje się świetnie, pomimo tego, że nie był szkiełkowany, to jeszcze nie jest to stary rok i to wszystko wygląda przyzwoicie.
Tarcza z przodu była zmieniana, bo widziałem, że jest proksa. Gdzieś tutaj mamy to. O, jest proksik. Klocki hamulcowe ok. Zawieszenie z przodu było robione przez znaną firmę, więc one bardzo fajnie pracuje. Przed chwilą byłem się nim przejechać kawałek, więc prowadzi się super naprawdę. Często potrafię narzekać na jazdę niektórymi motocyklami, a ten akurat się bardzo fajnie prowadzi. Co, odpalimy go na chwilę, zobaczymy, jak pracuje. Żadnych niepokojących dźwięków nie wydaje. Smarowanie jest, sprawdziłem na górze, na głowicy, przekręciłem silnik na początek bez świecy, zobaczyłem, jak to tam wszystko wygląda. Olej bardzo szybko podał, no bo widać, że pompa oleju jest w bardzo dobrym stanie, więc tam nie miało prawa, żeby olej nie doszedł. Głowica się przecierać na pewno nie będzie. Na ten momencik jeździć, zmieniać olej i wszystko będzie gitara. Bardzo ładny motorek według mnie. Kawasaki ogólnie mi się podobają. Jedyny mankamencik na ten moment. Tutaj mamy guziczek od kontroli trakcji. Jest on wyrwany. W środku guzik jak najbardziej jest i jak się go klika, sprawdzałem, to kontrola trakcji się załącza. Ale zobaczę, może coś tutaj dorobię, a może kupię drugi guzik, jeszcze nie wiem. Zobaczę, pomyślę nad tym. Jeżeli Wam podobał się taki film, zasubskrybujcie, skomentujcie, polubcie, udostępnijcie. I do następnego filmu z, nie wiem, może Hondy, Yamahy, a może jeszcze czegoś innego, tam trochę teraz tego jest do nagrywania, więc zobaczymy, co wrzucę następne. Ewentualnie może będą w ogóle te motocykle przed Kawasaki, to jeszcze jest wielka niewiadoma. Siemano.